Brix, Brix jedenaście dwa, jęczmień ozimy, kontrolka. No co jest telefonem? Do tego patyka był zabieg, odżywka. Tutaj mamy aminoplant, tam jest antystres, nie, chyba ten Smart Slim, a tam jest kontrolka, żeby pobrać ewentualnie. Mamy jedenaście dwa. Jeszcze raz mierzymy. jedenaście dwa. Jeszcze raz. jedenaście dwa, szesnaście stopni. Próbka tego jęczmienia ozimego po oprysku. Zaraz zobaczymy bez oprysku. Badanie bardzo dziwne, bo bez żadnego, czyli kontrolka dwanaście osiem Brix po tym, po podaniu odżywki jedenaście dwa Brix. Czyli mamy jeden, jeden oczko nam Brix spadło po oprysku. Niedobrze. Kolejna próba Aminoplant trzynaście osiem. Pryskano tu przy, przy patyku. E, Slim Smart Seal trzynaście osiem, tu trzynaście osiem, jest trzynaście siedem. E, podobny wynik. Aminoplant praktycznie ten sam. Co można powiedzieć, że moja mieszanka odżywki, odżywki po prostu coś dodałem, co po prostu zablokowało resztę, że ta roślina jednak nie funkcjonuje. Gdybym dał sam Smart Seal, jednak by było, byłoby chyba to coś lata szybko. Chyba bateria. Ta. I ten. Byłoby chyba lepiej dać sam, samą odżywkę bez, bez niczego. Nie wiem, czy to azot, czy to może amino mikro, czy molibden. Humba wie.
Siemano. Dziś vlog, e, można powiedzieć, badawczy. Dziś badamy wpływ mikroskładników na żytko, proszę Państwa. Mamy tak: molibden, miedź, aminoplant, amino antystres, mangan, fosfor, jary, yy, produkt X, NitroSpeed. Produkt X nie będę mówił, bo zobaczymy, jaką wyjdzie ten produkt X, czyli S S. Nie powiem Wam, co to jest, bo nie chcę za dużo mielić jęzorem, ale zobaczymy ten produkt, jak wyjdzie. Więc tak, e, wcześniej filmik Wam puszczę, który zrobiłem po prostu tutaj sobie e, dawkowania i przy pomocy e, wyciśniemy soki komórkowe, tak jak widzieliście film pana Bronisława Szembowskiego, coś w tym stylu. Wyciśniemy sobie soczek i pobadamy Brixa. Sprawdzimy, który składnik brakuje żytku. Tu mamy żytko zimę. Jak widzicie, tu jest, tu powiem Wam, że tu w środku to dopiero pierwszy rok rośnie żyto. No jakoś się udało podkręcić wapno, obornik, wapno, obornik i pracuje gleba. E, więc tak, sprawdzamy Brixa. Nie będę przynudzał i będę pisał wszystko, notował w moim magicznym czerwonym zeszycie, proszę Państwa, w którym już się zaczęło robić ciekawie, bo w podaniu odżywek na rzepak, który był niedawno yy, pryskany, okazało się, że Brix mi ogólnie nie podskoczył, ani nie spadł za bardzo, czyli nie trzeba pryskać. To jest taka prosta odpowiedź, ale yy, na innych działkach, co tutaj był rzepak robiony, sprawdzałem Brixa, kontrola czternaście dwa, zobaczcie, pierwszy i drugi dwanaście dziewięć, trzynaście trzy, no wahania jakieś tam są, zależy, zależy jaki, jak, ile razy wyciśniemy sok z tej samej próbki, bo najlepiej by było wycisnąć całkowicie sok i dopiero go wymieszać <coughs> i by było ok. Eee, a później patrzymy, no wyszła nam średnia trzynaście, czyli zbytnio też nie pomogło. Eee, jęczmień ozimy, tutaj mamy kontrolę piętnaście, piętnaście jeden. Eee, z odżywkami wyszło piętnaście, czyli odżywki za bardzo nam nie pomogły tak jak trzeba.
Sprawdzimy teraz tutaj szybko. Najpierw sprawdzimy sobie tutaj kawałeczek, albo z tyłu. Z tyłu sobie sprawdzimy z metr. Metr, nie, z boku tutaj, z tyłu sobie sprawdzimy z boku, parę liści urwiemy i ciśniemy tego Brixa, bo szkoda czasu. Słońce zachodzi i szkoda czasu, żebym zdążył jeszcze tego Brixa sobie się napić. Dobra, wyrywamy. Szybko, szybko. Liście staramy się z tej samej pięterek, czyli mamy pierwszy, drugi, trzeci, trzecie liście. Trzeci, trzydzieści liści. Raz, dwa.
Moments later.
Chyba będziemy wyciskać tak normalnie. Bez siateczki sprawdzimy, jak to się będzie odbywało. Idzie, idzie.
More moments later.
No dobra, powinno starczyć. Kontrola. Wciskamy, OK. Jest tak, jak być powinno. Jest mało tego soku. Sprawdzamy Brix. szesnaście osiem, proszę Państwa. szesnaście osiem Brixa. Ok, jeszcze raz. siedemnaście dwa. siedemnaście jeden. siedemnaście trzy. siedemnaście trzy. Ok. Wywalamy. Czyścimy. Sraj taśmę wziąłem ze sobą. Ostatnio kurcz całą koszulkę sobie wy, wyzielonkowałem przez to.
Nie robimy z tą siatką, bo chyba ta siatka mi coś tu zaniża wtedy wyniki. Coś chyba przez tą siatkę mi się wydaje, że się przerzedza ten sok. Urąbałem go ostatnio. Nawet nie miałem czasu go wy-, wyczyścić z zewnątrz. Papierkiem pięknie wyczyścimy i resetujemy go. No i dobra, okej. Czyli mamy w granicach średnią szesnaście dziewięć. Kontrola. Żyto zimę. Kontrola szesnaście dziewięć do siedemnaście dwa. Teraz sprawdzimy resztę briksów. Robimy następne. Wywalamy sobie te zielsko i zrywamy, i zrywamy następne. Teraz tak. Zrobimy azot, czyli pobieramy teraz liście azot, do azotu.
Much, much later.
No i proszę Państwa, jestem po badaniach. Niestety jest godzina już humba wie która. Ciemno się zrobiło, musiałem coś światełkiem poświecić. dwudziesta pierwsza. Ponad godzinę. Yy, I teraz tak. Zrobione się, no zobaczcie, nacisnąłem tymi kombinerkami. Ja muszę jakąś prasę sobie na pole zrobić, taką, żeby więcej uzyskiwać soku, bo za mało soku po prostu mam, trochę mi się wydaje. I czasem są wahania na, na soku, ale jest, yy, już mam wyniki wstępne, co i jak. Yy, powiem Wam, że są wyniki. Aminoplant bardzo dobre, wyniki osiemnaście siedem, osiemnaście i pół, Amino antystres osiemnaście jeden, siedemnaście dziewięć, mangan szesnaście siedem, piętnaście trzy, nie ma zbytnio, y, jary, po, czyli po, y, fosfor też nie ma, y, S S, tam magiczny produkt, którego nie powiem, y, też średnio, Nitrospeed siedemnaście jeden, siedemnaście jeden, czyli można powiedzieć, że to magnezu brakuje, bo tam jest magnez. Y, I kontrola, kontrolę robię tak, była najpierw szesnaście dziewięć, siedemnaście dwa, a później około dziewiętnastej trzydzieści zrobiłem jeszcze raz kontrolę, to wyszło czternaście sześć, piętnaście sześć i siedemnaście cztery, ale to było, to było chyba źle zrobione, bo wycisnąłem to, to z samej resztki i dlatego tak to wyszło pewnie.
No ale mimo wszystko trzeba dużo, dużo, najlepiej prasę taką i dużo liści i wtedy wychodzi Wam średnia, bo jak macie za małą próbkę, no to wtedy są właśnie takie skoki o jeden lub o dwa. I ja to robiłem, zobaczcie, ja to robiłem jedną, drugą, trzy, trzy próby i wyszły praktycznie takie same. Tu tak samo, pierwsza, druga próba, pierwsza, druga próba, pierwsza, druga, trzecia próba nawet robię. Na Nitrospeedzie robiłem trzy próby, wyszły siedemnaście jeden, czyli ok. I godzina dwudziesta pięć na piętnaście przecinek sześć, to zależy z jakiego miejsca weźmiemy. Ja starałem się brać tutaj blisko, te, te, te blisko, blisko tych tutaj właśnie. Zaraz, bo ja tylko pryskałem tutaj jakieś trzydzieści centymetrów dookoła palików, tak żeby nie było, powiedzmy, nie, nie nachodziły jedno na drugie, a żeby w miarę było blisko, żeby te badania nie były też znowu jakieś y, różnorodne. No i nie ma, bo na, zobaczcie, na końcu nawet na samej miedzi mamy szesnaście Brixa, gdzie obok jest już osiemnaście i pół. Bardzo ciekawe badania. I tu się potwierdza, że te produkty musimy dawać te, które działają, które roślina potrzebuje. Dobra, tyle z dzisiejszego doświadczenia. Nie wiem, kiedy puszczę ten film. Jest, yy, jest dzisiaj chyba, który dzisiaj jest? siedemnasty? osiemnasty kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Uczymy się. Widzę, że w tym coś jest. Nara.